Sponsorem programu są Militaria.pl.
Partnerem kanału jest wydawnictwo Bellona. Wojna w Jemenie doprowadziła do śmierci blisko 400 tysięcy osób. Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na materiał o tym konflikcie zbrojnym. Aby przedstawić Wam wojnę w Jemenie, trzeba się cofnąć do 22 maja 1990 roku. Wtedy to właśnie Jemen Północny i Południowy zjednoczyły się w jedno państwo. Głównym powodem była trudna sytuacja gospodarcza Ludowo-Demokratycznej Republiki Jemenu, która przestała otrzymywać pomoc od słabnącego Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich. Zaledwie 4 lata później polityka ówczesnej władzy, a szczególnie zawłaszczenie majątków należących do obywateli południowej części kraju, doprowadziła do konfliktu zbrojnego na terenie Jemenu. To właśnie podczas tej wojny uwidoczniły się istniejące już wcześniej podziały religijne, które, jak się okazało, miały olbrzymie znaczenie w przyszłych wydarzeniach w tym kraju. Pomimo że wojna ta trwała zaledwie 2,5 miesiąca, to podziały te na przestrzeni lat tylko się pogłębiały. Wahabici, czyli wyznawcy radykalnego odłamu sunnizmu, wspierali rządowe działanie, przez co przez rząd byli także popierani. Tym sposobem powstał ruch Huti, który stworzyli przeciwnicy rządu i wyznawcy jednego z szyickich odłamów, Zajdyci. W 2004 roku ruch ten rozpoczął rewoltę skierowaną przeciwko jemeńskim władzom. Działania te spowodowały, że władze Jemenu wysłały swoje formacje na tereny położone w północnej części kraju. We wrześniu tego samego roku jemeńskie oddziały zabiły przywódcę rewolty Husajna al-Hutiego, a nowym liderem rebeliantów został jego syn Abdul Malik Huti. W lutym 2007 roku wojska reżimu rozpoczęły zakrojoną na szeroką skalę operację wymierzoną w Huti i właściwie rozpoczęła serię akcji wymierzonych w ten ruch. W sierpniu 2009 roku armia rozpoczęła akcję militarną o kryptonimie Spalona Ziemia. 3 listopada akcja ta rozprzestrzeniła się na tereny Arabii Saudyjskiej, gdzie zajdyccy bojownicy przejęli kontrolę nad dwiema wsiami. Fakt ten spowodował, że Saudowie włączyli się w jemeński konflikt.
Warto jednak wspomnieć, że działania Arabii Saudyjskiej miały także na celu marginalizację władz w Teheranie oraz wspieranych przez niego społeczności szyickich występujących w poszczególnych krajach Bliskiego Wschodu. Saudyjscy rządzący byli i są obecnie jednymi z najbardziej aktywnych propagatorów sunnickiego odłamu islamu. W tamtym czasie wsparcie, jakiego udzielali władzom w Jemenie, miało dodatkowo zmniejszyć chęć zbliżenia się tego kraju do Iranu. Jemen jako kraj ogarnięty chaosem stał się doskonałym miejscem do rozwoju działalności grup terrorystycznych, w tym Al-Kaidy czy tzw. Państwa Islamskiego. Konflikty, które miały miejsce w zasadzie od początku połączenia się z północy z południem, uniemożliwiły rozwój ekonomiczny Jemenu. Gospodarka tego państwa opierała się i opiera się nadal na przychodach ze sprzedaży ropy naftowej i gazu ziemnego, jednak spadające wydobycie tych surowców sprawiło, że wpływy do budżetu państwa zmniejszyły się. Kolejną przyczyną narastających problemów ekonomicznych była niewłaściwa struktura zatrudnienia i ogromna wręcz biurokracja. Zła sytuacja gospodarcza spowodowana była także nieuczciwymi praktykami oraz korupcją Alego Abdullaha Saleha. Polityk ten podporządkował sobie różne wpływowe osoby, oferując im określone korzyści materialne. W ten sposób zapewniał sobie możliwość dalszego piastowania urzędu prezydenta. Zjawiska, o których wspomniałem, doprowadziły do ogromnego wzrostu bezrobocia. 27 stycznia 2011 roku w Sanie odbył się pierwszy protest, podczas którego żądano, aby Saleh zrezygnował z pełnionej funkcji prezydenta. 6 dni później przywódca Jemenu zadeklarował, że nie weźmie udziału w zapowiedzianych na 2013 rok elekcji. 11 kwietnia 2011 roku Saleh uznał koncepcję ustabilizowania sytuacji politycznej zaprezentowaną przez Radę Współpracy Zatoki Perskiej. Projekt ten zakładał, że obowiązki te będzie sprawował Abdrabbuh Mansur Hadi, który pełnił funkcję wiceprezydenta. Przewidywał on także powołanie gabinetu, na czele którego stanęliby przedstawiciele ugrupowań opozycyjnych. Ważnym elementem tego programu był także zapis mówiący, że Ali Abdullah Saleh nie poniesie odpowiedzialności prawnej za decyzje, które podejmował w czasie piastowania urzędu prezydenta. Szczególnie ten punkt wywołał sprzeciw wśród politycznych przeciwników prezydenta, którzy ostatecznie zgodzili się na wdrożenie planu przedstawionego przez Radę Współpracy Zatoki Perskiej 22 maja 2011 roku. Saleh oznajmił, że może podpisać uzgodniony dokument jedynie podczas specjalnej uroczystości, w której wezmą udział również jego oponenci. Doprowadziło to do ataków na urzędującego prezydenta. W jednym z takich właśnie ataków ostrzelana została jego siedziba, a sam Saleh został ranny. 8 października tego samego roku Saleh oznajmił, że ustąpi z pełnionej funkcji, jednak protesty wybuchały nadal. Tydzień po ogłoszeniu decyzji na rozkaz Saleha użyto przeciw demonstrantom broni palnej, co doprowadziło do zaostrzenia wewnętrznego konfliktu. 23 listopada 2011 roku jemeński przywódca podpisał umowę, na mocy której zakończył sprawowanie swojej funkcji.
Co jednak ważne, dokumentu tego nie zaakceptowali demonstranci ze względu na jeden z punktów, w którym było napisane, że Saleh nie poniesie odpowiedzialności karnej za decyzję podczas protestów. Nową głową państwa został Abd Rabuh Mansur Hadi. Jego głównymi zadaniami było położenie kresu fali przemocy w kraju, przeprowadzenie reform gospodarczych oraz wdrożenie efektywnych mechanizmów demokratycznych. Chcąc wzmocnić system ekonomiczny, Hadi zlikwidował subsydia dla paliw. Decyzja ta oburzyła większość obywateli. Negatywne nastroje społeczne wykorzystały zajdyckie bojówki, które skłoniły znaczną część Jemeńczyków do uczestnictwa w manifestacjach przeciwko władzom. Równocześnie protesty zaczęli organizować sympatycy Hadiego i reprezentanci ugrupowania Islah. Doprowadziło to do wybuchu intensywnych walk pomiędzy sympatykami i przeciwnikami prezydenta. Huti, którzy wznieśli powstanie w 2014 roku, przejęli m.in. stolicę kraju Sanę. Nastąpiły w kraju intensywne walki, które doprowadziły do tego, że 20 stycznia 2015 roku Huti opanowali siedzibę prezydenta, a 3 dni później Abd Rabuh Mansur Hadi ustąpił z tego stanowiska. Dodatkowo 6 lutego 2015 roku Huti zlikwidowali parlament, co spowodowało, że objęli władzę nad krajem. Powstanie przerodziło się w wojnę, która okazała się niezwykle krwawym dramatem dla wielu cywili w Jemenie. 22 marca tego samego roku oddziały powstańców przejęły kontrolę nad miastem Taiz, a 4 dni później Arabia Saudyjska wraz z Bahrajnem, Katarem, Kuwejtem oraz Zjednoczonymi Emiratami Arabskimi rozpoczęły operację wojskową, która znana jest pod kryptonimem Decydująca Burza. Była ona wymierzona w siły Huti, lecz przyniosła skutek odwrotny od zamierzonego. Zamiast opanować teren i zlikwidować tym samym siły przeciwnika, spowodowały impas, pogłębiły kryzys gospodarczy oraz spowodowały, że walki objęły większe terytorium Jemenu. Dodatkowo szef irańskiej dyplomacji oświadczył, iż prowadzone przez kraje Zatoki Perskiej bombardowania Jemenu naruszają zasadę nieingerencji w sprawy wewnętrzne państw oraz zaapelował o ich zakończenie. Przeciwne zdanie na arenie międzynarodowej miały Stany Zjednoczone, które uznały, że Huti przejęły władzę siłą i naloty oraz bombardowania na ich pozycje są uzasadnione. Akcje powietrzne nie pomogły, a Huti przejmowały teren Jemenu. 31 marca przejęły m.in. kompleks wojskowy w rejonie Bab al-Mandab. W działania wojenne zaangażowały się także ugrupowania terrorystyczne. Głośnym echem odbił się atak Al-Kaidy na więzienie w Al-Mukali, który doprowadził do uwolnienia kilkuset skazańców. 2 kwietnia ogłoszono koniec operacji Decydująca Burza, a kilka dni później Arabia Saudyjska rozpoczęła operację o kryptonimie Przywracanie Nadziei. Miała ona na celu znaleźć polityczne rozwiązanie konfliktu, ochronę ludności cywilnej oraz całkowite zniszczenie grup terrorystycznych, które brały udział w konflikcie zbrojnym. Ciekawostką jest fakt, że mimo oficjalnego zakończenia operacji Decydująca Burza, naloty, w których cierpiała także ludność cywilna, trwały nadal.
12 maja osiągnięto porozumienie, w wyniku którego na 5 dni ustały walki. Pozwoliło to na częściową ewakuację cywili z terenów objętych wojną i z terenów Jemenu. 17 maja wojna rozgorzała na nowo, angażując w konflikt inne kraje z regionu. Doskonałym przykładem jest tu Egipt, który oddelegował do Jemenu kilkuset żołnierzy i w ten sposób chciał uregulować zobowiązania finansowe zaciągnięte w Arabii Saudyjskiej. Strony nadal nie potrafiły dojść do porozumienia, a Arabia Saudyjska wszelką pomoc dla ruchu Huti uznała za działania terrorystyczne. 2 stycznia 2016 roku w Arabii Saudyjskiej wykonano karę śmierci na kilkudziesięciu osobach podejrzanych o przeprowadzenie takiej działalności. Co ciekawe, stracone osoby zostały zatrzymane podczas próby przekazania broni z Iranu. W grupie tych osób znajdował się m.in. znany przedstawiciel szyizmu Nimr al-Nimr, którego śmierć wywołała oburzenie wśród Irańczyków. Następnego dnia po egzekucji Arabia Saudyjska zerwała wszelkie stosunki dyplomatyczne z Iranem, a sytuacja ta pokazała, że osiągnięcie w Jemenie jakiegokolwiek porozumienia staje się znacznie utrudnione. Całą sprawą zainteresowało się ONZ, które 24 marca 2016 roku poinformowało, że 18 kwietnia przedstawiciele Huti i jemeńskiego rządu po raz kolejny przystąpią do rozmów mających na cel zakończenie wojny. Po przekładaniu poszczególnych terminów spotkań 17 maja rząd Jemenu postanowił przerwać negocjacje dotyczące zakończenia działań zbrojnych. Spowodowane to było postawą zajdyckich bojowników, którzy twierdzili, że Abdrabbuh Mansur Hadi nie jest uprawniony do sprawowania funkcji prezydenta Jemenu. Przedstawiciele Huti oznajmili także, iż wznowią negocjacje dopiero gdy ich formacje rebeliantów opuszczą miejscowości leżące w północnej oraz zachodniej części kraju. 16 czerwca szef dyplomacji Zjednoczonych Emiratów Arabskich oświadczył, że pochodzące z jego kraju jednostki nie będą już brać udziału w walkach z Huti. Stwierdził również, że ich nowym zadaniem będzie wspomaganie jemeńskich władz w sprawowaniu efektywnej kontroli nad odbitymi z rąk partyzantów terytoriami. 28 października 2016 roku Hadi wyraził sprzeciw wypracowanej przez ONZ koncepcji zakończenia jemeńskiego konfliktu. Projekt ten zakładał, iż utworzona w przyszłości Rada Ministrów będzie składać się m.in. z przedstawicieli powstańców. Ponadto przewidywał on zmniejszenie uprawnień prezydenta oraz opuszczenie przez partyzantów większych miejscowości. Widmo pokoju znów się oddaliło, co doprowadziło do interwencji Stanów Zjednoczonych. 29 stycznia 2017 roku amerykańscy żołnierze przeprowadzili w Jemenie pierwszą lądową ofensywę, na którą prezydent Donald Trump wyraził oficjalną zgodę. Celem tej operacji były oddziały Al-Kaidy, które miały zostać zniszczone na terenie Jemenu.
Warto zwrócić uwagę, że Stany Zjednoczone brały do tamtej pory udział jedynie w atakach powietrznych wymierzonych w Al-Kaidę. Lądowa operacja okazała się całkowitą klęską, która spowodowała śmierć kilkudziesięciu cywili i 7 żołnierzy amerykańskich, w tym żołnierza elitarnej jednostki Navy SEALs. Tragiczne konsekwencje tej akcji sprawiły, że Amerykanie ponownie zaczęli organizować operacje polegające głównie na bombardowaniu obiektów należących do islamistów. Do takiego ataku doszło m.in. 23 maja 2017 roku na ośrodek Al-Kaidy w Marib, który spowodował śmierć co najmniej 100 bojowników. Warto podkreślić, że także między poszczególnymi rządami krajów walczących przeciwko Huti dochodziło do nieporozumień i konfliktów. Katar, który był zaangażowany w konflikt, został wykluczony za sprawą rzekomych słów wytoczonych przez tego prezydenta, podziwiających zasługi Iranu. Katarski emir próbował zapobiec ostrym reakcjom pozostałych sunnickich państw Zatoki Perskiej, tłumacząc, iż przypisywane mu stwierdzenia zostały wymyślone, jednak nie przyniosło to rezultatu. 2 grudnia 2017 roku Ali Abdullah Saleh zrezygnował ze współpracy z zajdyckimi bojownikami. 2 dni później partyzanci oświadczyli, iż zamordowali byłego prezydenta, natomiast 19 grudnia Huti przeprowadzili nieudany atak na siedzibę monarchy Arabii Saudyjskiej. Walkę przeciwko jemeńskim władzom podjęli bojownicy dążący do uzyskania niepodległości przez południową część kraju. Pod koniec stycznia zaatakowali oni budynek Rady Ministrów, a 2 dni później przejęli kontrolę nad miastem Aden. Walki miały miejsce na większości terytorium kraju, co doprowadziło do śmierci coraz większej liczby cywili. 9 grudnia 2018 roku saudyjski sojusz zbombardował autobus, w którym znajdowała się grupa uczniów. Na skutek bombardowania śmierć poniosło 51 cywili, z czego większość stanowiły dzieci. To jeden z wielu przykładów, do jakich doszło w Jemenie. Ani saudyjski sojusz, ani bojownicy Huti nie potrafili przemóc impasu, a nieformalna próba nawiązania pokoju, która odbyła się od 6 do 13 grudnia 2018 roku w Szwecji, także spełzła na niczym. Postanowienia pokojowe zostały złamane już 5 dni później na obszarze Al-Hudajdy, gdzie doszło do kolejnych starć pomiędzy zajdyckimi bojownikami a oddziałami wiernymi Hadiemu. Wojna trwa na terenie Jemenu do dziś, a co do tego, czy jest to wojna domowa, zdania są podzielone. Co prawda walki początkowo dotyczyły stron pomiędzy przeciwnikami i zwolennikami rządu, jednak dość szybko zaangażowały się w ten konflikt kraje regionu, a także Stany Zjednoczone, chociaż warto tu zauważyć, że Waszyngton ograniczył znacznie pole działania swoich wojsk. Czy w Jemenie jest wojna domowa? Na tę kwestię musicie odpowiedzieć sobie sami.
Jednym z głównych skutków konfliktu w Jemenie są ofiary wśród cywili. Według szacunków Organizacji Narodów Zjednoczonych od początku tej wojny zginęło około 380 tysięcy osób, z czego 60% w wyniku głodu i chorób. Katastrofa humanitarna, do jakiej tam doszło, pokazała też znaczny wzrost liczby zachorowań na cholerę, która została stwierdzona u prawie miliona Jemeńczyków. Ofiarami tej wojny padły także dzieci i to nie tylko jeśli chodzi o przebyte choroby, głód i bombardowania. Nierzadko można natrafić na obrazy z tej wojny, gdzie wśród bojowników pojawiają się dzieci, które w wyniku przeprowadzonego prania mózgu, alkoholu i narkotyków nie okazują żadnej litości czy emocji. Chłopcy z bronią stali się obrazem tej wojny, a doszło do tego, ponieważ bojownicy Huti porywali chłopców podczas pacyfikacji miasteczek i wsi, a ich rodziców rozstrzeliwali. Huti zastosowało dokładnie tą samą taktykę, jaka istniała i nadal istnieje w krajach afrykańskich objętych wojną, gdzie dziecko z karabinem budzi strach wśród ludności cywilnej. Jest to o tyle dramatyczne, że wśród ofiar tej wojny najwięcej jest właśnie osób, które nie przekroczyły 16 roku życia. Konflikt zbrojny w Jemenie doprowadził także do niesamowitego zacofania kraju i ekonomicznej zapaści, która spowodowała, że nawet po zaprzestaniu walk w kraju tym na długo zapanuje niewyobrażalna nędza. Kiedy skończy się ta wojna? Nie wiadomo, jednak niestety wszystko wskazuje na to, że może to być konflikt obejmujący nie lata, a dziesięciolecia, gdzie brak dostępu do żywności i pitnej wody spowoduje śmierć liczoną w milionach. Dla społeczności międzynarodowej może się okazać, że wojna w Jemenie będzie znacznie trudniejszym wyzwaniem niż trwająca przy naszej wschodniej granicy wojna na Ukrainie. Ze swojej strony polecam te oto dwie książki. Pierwszą z nich jest książka pułkownika Marcina Szymańskiego pod tytułem Na sprzedanej wojnie. Opowiada ona o wydarzeniach z Afganistanu z punktu widzenia osoby, która dowodziła oddziałem bojowym w tym kraju. Drugą pozycją natomiast jest nowe wydanie książki Nawala Przetrwać Belize. Opowiada ona m.in. o szkoleniu w tropikalnej dżungli z perspektywy żołnierza elitarnej jednostki wojskowej Grom. Jestem także patronem medialnym tej książki, w wyniku czego będę miał do rozdania kilka egzemplarzy. Wystarczy, że odpowiecie w komentarzu na pytanie, pod wpływami jakich rządów znajdowało się Belize przez większość okresu XX wieku. Spośród prawidłowych odpowiedzi 11 czerwca wylosuję szczęśliwców, a jedna z książek zostanie wysłana dodatkowo wylosowanemu patronowi. Z mojej strony to wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że materiał się Wam podobał i zapraszam do subskrybowania kanału oraz dawania łapek w górę. Polecam także moją stronę na Facebooku, gdzie udostępniam różnego rodzaju ciekawostki. Zapraszam na nowo utworzony serwer Discord. Dziękuję za wsparcie na Patronite. Do usłyszenia już wkrótce w kolejnym odcinku. Cześć!
Sponsorem programu były Militaria.pl.